Budowa własnego domu może być prawdziwą gehenną, ale też fantastyczną zabawą. Jeśli wybierasz to drugie podejście, ten podcast jest właśnie dla ciebie. A jeśli to pierwsze, to tym bardziej. Budujemy cal po calu. Odcinek dwudziesty drugi. Zaledwie dwadzieścia kilka lat temu kapitan Charles Moore, płynąc przez Pacyfik, odkrył nieznaną ludzkości wyspę. I to nie jakąś maciupeńką, ale większą niż Wolin, większą niż Uznam, Cypr, Kreta i Madagaskar razem wzięte. Co ciekawe, nie była dziełem Bożym, czy jak kto woli przejawem kreacji Matki Natury, to my, ludzie, stworzyliśmy ją sumiennie i konsekwentnie wyrzucając do oceanów ogromne masy plastiku. Takich wysp śmieci jest niestety dużo więcej. Ale plastik zalega nie tylko w oceanach. Znaleźć go można w dziewiczych partiach Pirenejów, w nietkniętych ludzką stopą lodach Arktyki i w żołądkach zwierząt. Naukowcy już uznali plastik za osobny element ekosystemu i nazwali go plastisferą. Czy da się coś z tym zrobić? Czy niebawem wracając ze sklepu z doradą w reklamówce będziemy się zastanawiać, czy mamy więcej dorady w reklamówce, czy reklamówki w doradzie? Światowe rządy zbierają się co pewien czas, próbując uzgodnić nowe agendy działań. Naukowcy przywracają nam co pewien czas nadzieję, że może trawiące plastiku kwiały posprzątają za nas oceany. Prawda jest jednak taka, że jeśli nie weźmiemy sprawy w swoje ręce, nic się nie zmieni. A każdy z nas może zacząć na przykład od wielorazowej torby na zakupy albo od przeproszenia się z wiklinowym koszem. To brzmi tak banalnie, że aż trudno uwierzyć, że działa. A działa. I to niezwykle skutecznie. A będąc już na zakupach, warto trzymać się listy zakupów. To brzmi jak kolejny banał, ale wszelkie badania mówią, że taka właśnie banalna lista to najskuteczniejszy sposób walki z kolejną plagą naszych czasów – marnotrawstwem żywności. Kupując mądrze jedzenie, warto nie tylko zastanowić się dwa razy, czego nie potrzebujemy, ale też warto zaglądać do coraz lepiej zaopatrzonych i przystępnych cenowo działów eko. Ekologiczne warzywa lub owoce odbiegają od idealnych standardów, ale to właśnie jest w nich najpiękniejsze i najzdrowsze.
Czy wyobrażacie sobie, że co roku polski rolnik wyrzuca sześć i pół miliona ton świeżo wyprodukowanej żywności tylko dlatego, że nam, wielkomiejskim klientom, nie za bardzo podobają się zbyt korpulentne ogórki, nazbyt piegowate jabłuszka i marchewka, której pomarańcz trąca nazbyt ceglastym odcieniem. Potem żywność wyrzucają hipermarkety, bo zgniło, bo zmiękło, bo się przeterminowało, albo po prostu dlatego, że trzeba zwolnić miejsce na półce na kolejne produkty. Czego nie wyrzuci rolnik i hipermarket, wyrzucamy już my, konsumenci. Bo za dużo kupiliśmy, bo otworzyliśmy pięć serków jednocześnie, bo przegapiliśmy best before'a, albo po prostu przestało nam smakować. Nasze konsumenckie marnotrawstwo to z grubsza pięć milionów ton jadła rocznie. Choć niektóre źródła mówią nawet o sześciu czy o dziewięciu. Reasumując, jedną trzecią światowej powierzchni upraw, czyli półtora miliarda hektarów, obsiewamy, nawadniamy, nawozimy, zbieramy. Tylko po to, by to później wyrzucić. I tu znów zbierają się różne organizacje, uchwalają rezolucje, ale jeśli nie weźmiemy sprawy w swoje ręce, marnotrawstwo żywności też się nie zmieni. A zacząć możemy na przykład od FIFO, First in, First Out. To taki wymyślony przez Holendrów system kolorowych oznaczeń podpowiadających nam, w jakiej kolejności sięgać po produkty w lodówce, by uniknąć przeterminowania. Sprzątanie domu to kolejna okazja, by pomyśleć o ekologii. Wśród środków czystości są takie, które zawierają fosforany, silikony i całą masę substancji drażniących oraz takie, które bazują na naturalnych składnikach. I jedne, i drugie poradzą sobie z naszym brudem, ale stosowanie tych drugich nie odbije się na dobrostanie natury i na naszym zdrowiu. Możemy pójść dalej i sami sporządzać naturalne pasty do czyszczenia łazienek czy podłóg oparte o sodę, ocet czy olejki naturalne. A z czasem możemy pójść jeszcze dalej i zaangażować się nie tylko w sprzątanie własnej łazienki, ale na przykład w sprzątanie świata. Bycie eko uzależnia. Filozofia less waste z czasem zamienia się w opcję zero waste, a drobne eko zachowania z czasem przekładają się na poważne ekodecyzje. Na przykład na decyzję o termomodernizacji domu, na świadomy wybór komponentów, z których budujemy nasze cztery ściany, na perspektywiczne myślenie, jak potężny problem fundujemy przyrodzie, wyrzucając po remoncie niebiodegradowalne komponenty i jak minimalny ślad zostawiamy na przykład po wymianie drewnianej stolarki drzwiowej.
Proekologiczne nastawienie less waste może nas w końcu doprowadzić na przykład do odważnej decyzji budowy domu niskoenergetycznego, czyli takiego, który cechuje bardzo małe zapotrzebowanie na energię cieplną, czasem wręcz zerowe. Ale aby uzyskać takie wyniki, budynek musi być odpowiednio usytuowany względem stron świata, perfekcyjnie ocieplony i zaizolowany. No, nie każdy z nas będzie miał szansę zbudować taki dom, ale tu też możemy wziąć sprawy w swoje ręce i na przykład wymienić okna i drzwi na bardziej energooszczędne. Bo to właśnie przez okna i drzwi ucieka dwadzieścia pięć procent domowego ciepła. Więc warto zrobić taki mały gest wobec matki natury i przy okazji oszczędzić na rachunkach za ogrzewanie. Obecnie na polskim rynku jest coraz więcej ofert pasywnych okien i drzwi, a firma cal, prawdziwe drzwi, jako jedyna w Polsce uzyskała certyfikat z Passive House Institute w Darmstadt na drzwi zewnętrzne wraz z naświetlami w certyfikowanych budynkach pasywnych. Takie produkty wyróżniają się wyjątkowo wyśrubowanym współczynnikiem przenikania ciepła U D poniżej ośmiu dziesiątych wata na metr kwadratowy Kelvin. Myśląc o termomodernizacji, warto też rozejrzeć się po dostępnych w okolicy samorządowych czy też ogólnopolskich programach dofinansowań, albo sprawdzić nasz odcinek podcastu o termomodernizacji. Oczywiście pasywne drzwi nie sprawią, że od razu zniknie efekt cieplarniany. Od jednych zakupów z wielorazową torbą nie skończy się problem zalegania plastiku na świecie. A kolorowe naklejki w lodówce nie położą kresu światowemu marnotrawstwu żywności. Ale każda wielka fala dziejowych zmian zaczyna się od pojedynczych zmarszczek na spokojnej tafli oceanu. Marka cal Prawdziwe Drzwi dziękuję za uwagę i zaprasza na kolejne odcinki. Czekając na ciąg dalszy, sprawdź blog w w w kropka prawdziwe drzwi kropka p l.